Różańca chciałbym się do czegoś przyznać, powiedzieć pewne świadectwo. Zawsze, kiedy wracam z takich spotkań, czy to jest wieczór uwielbienia, czy to jest chociażby, nie wiem, piesza pielgrzymka na Jasną Górę, czy to jest, nie wiem, spotkanie nad Lednicą, gdziekolwiek jestem, gdzie jest takie duchowe uniesienie, gdzie jest cudowna muzyka, światła, duchowe uniesienie. Zawsze, kiedy opadnie kurz już, wrócę do domu, przeżywam pewną duchową trudność. Takie poczucie, że fajnie było, ale się skończyło. Trochę tak jakby duchowe owoce tego spotkania miały krótki termin ważności, przydatności. Mam taką pewną obawę, że i dzisiaj może się tak stać, że kiedy zakończymy dzisiejsze spotkanie, cudowna ikona opuści już naszą diecezję, a my wrócimy do domów. To ja boję się takiego, takiej sytuacji, że wrócę do domu tak, jakbym zostawił Jezusa w świątyni. Tak jak Józef i Maryja zostawili dwunastoletniego chłopca w świątyni. I sobie myślę, że mimo że staram się mieć dobrą relację z Panem Bogiem, to to nie jest gwarancja. Przecież Maryja, kiedy spotkała Jezusa w świątyni, już go odnalazła, powiedziała do niego: synu. To nie świadczy, jak blisko byli ze sobą, a mimo to można zostawić Jezusa w świątyni. Czasami też jest tak, że to staranie o to, żeby tego Jezusa nie zostawić, zrzucam na kogoś innego, bo mi coś w kościele przeszkadza, bo kazanie nie takie, bo organista fałszujący, bo w sumie nic mnie nie zachęca do pójścia z powrotem do kościoła. Obarczam kogoś innego tym, że to nie ja dbam o swoją duchowość. Być może Maryja trochę, trochę też usprawiedliwiając siebie, Maryja myślała, że Jezus jest z Józefem, Józef myślał, że Jezus jest z Maryją. My też myślimy, że ktoś inny Jezusa nam przyprowadzi, a to tak nie, to tak nie działa. Maryi i Józefowi, Maria i Józef potrzebowali trzech dni, żeby wrócić do Jezusa i Go odnaleźć. A ja czasami po takich spotkaniach, pierwszy dzień, mówię sobie wczoraj, dwie godziny czuwania, trzy prawie. To jak dzisiaj się mniej pomodlę, to się w sumie nic nie stanie. I gorzej jak tak drugi dzień, trzeci dzień. Czy trzeciego dnia wrócę i odnajdę Pana Jezusa w świątyni?
W tej ostatniej części, w tej ostatniej dziesiątce radosnej Różańca Świętego, ja osobiście chcę prosić i zachęcam też i was, żebyśmy, broń Boże, Jezusa tutaj nie zostawiali, tylko wzięli Go ze sobą. A jeśli zdarzy się w naszym życiu sytuacja, że stracimy Go ze swoich oczu, żebyśmy zawsze pamiętali o tym, gdzie Go znajdziemy.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Amen, Maryjo, amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Amen, Maryjo, amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Amen, Maryjo, amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Amen, Maryjo,
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Amen, Maryjo, amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Amen, Maryjo, amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Amen, Maryjo, amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Amen, Maryjo, amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Amen, Maryjo, amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Amen, Maryjo, amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
O mój Jezu.
Przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i Pomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.
I tak dobiega końca nasze wspólne czuwanie modlitewne, które jest prowadzone. Za chwilę zapraszamy Was po wysłuchaniu kolejnych pieśni do indywidualnej modlitwy i czuwania. Już samemu. Ty, ja, Matka Boża, Dzieciątko, sam na sam. I tak kończy się nasza kana.